Zastanawiałeś się kiedyś, co można zrobić z rzeczy, które walają się po domu? Szczoteczka do zębów, puszka po napoju, plastikowe butelki. Okazuje się, że są dużo bardziej przydatne, niż myślisz. Mamy proste triki, które naprawdę działają, bez żadnych specjalnych narzędzi. Same sprytne i satysfakcjonujące pomysły. Zaczynamy! Rozgrzej szczoteczkę do zębów zapalniczką i żegnij ją tak, aby włosie sterczało na zewnątrz. Włóż szczoteczkę do brudnej butelki i wyczyść ją od środka. Weź brudny, pokryty olejem klucz i polej go Coca-Colą. Wyjmij klucz. Część, która była w napoju, stała się czysta. Odetnij dolną część aluminiowej puszki i zrób małe zagięcie z dziobkiem. Pokrój świecę na kawałki i roztop ją nad ogniem wewnątrz puszki. Weź jajko i wylej zawartość, pozostawiając tylko skorupkę. Włóż nad do jajka i przywiąż go do patyka, żeby nie wypadł. Wlej roztopiony wosk do skorupki. Obierz skorupkę jak zwykłe jajko i otrzymasz dwie oryginalne owalne świece. Wyjmij przeciekający worek na śmieci z kosza. Włóż nowy worek i umieść kilka warstw gazety na samym dnie. Teraz worek nie będzie przeciekał i śmieci zostaną w środku. Załóż opaski zaciskowe na obydwa koła roweru z niewielką odległością między nimi. Wyjdź na zewnątrz i jeździ po śniegu bez poślizgu. Przypadkowo rozlałeś kubek z wodą do pędzla. Odetnij koniec balonu i nałóż go na kubek z wodą. Odetnij górną część balonu i zanurzaj pędzel spokojnie. Teraz kubek się nie rozleje, nawet jeśli przewróci się.
Połóż folię spożywczą na talerzu. Umieść jedzenie na folii i jedz jak zwykle. Usuń folię po jedzeniu, a talerz pozostanie czysty. Spójrz na kłódkę, w środku jest zasuwka, która trzyma pałąk. Weź aluminiową puszkę i wytnij z niej arkusz. Wytnij mały kawałek o określonym kształcie z arkusza. Włóż go do kłódki od strony pałąka i otwórz ją. Wytnij długie otwarcie w plastikowej butelce. Umieść butelkę pod łańcuchem rowerowym i nalej oleju. Kręć pedałami, a łańcuch zostanie nasmarowany w nagłym wypadku. Włóż resztki warzyw, owoców i skorupki jajek do blendera, dodaj pokruszone ziarna i zmiksuj. Dodaj mieszankę do doniczki jako nawóz. Zwiąż torbę sznurkiem, używając właściwej metody, aby wygodnie nosić ją za ten sznurek. Przymocuj skarpetki na sznurze spinaczami biurowymi i nie zdmuchnie ich wiatr. Wyczyść tarkę po użyciu zwykłą szczoteczką do zębów. Wbij jajko do łyżki cedzakowej. Białko spłynie w dół, a żółtko zostanie na górze. Zwiń tubkę pasty do zębów od końca i zaciśnij spinaczem biurowym, aby wycisnąć resztę.
Zrób oznaczenia na płycie kompaktowej i odetnij boczne części. Przyklej odcięte części z powrotem do płyty na boku. Masz wygodny stojak na serwetki. Zrób nacięcia w nakrętce od plastikowej butelki. Przyklej tę nakrętkę do innej zwykłej nakrętki. Przykręć konstrukcję do butelki i otrzymasz stojak na telefon. Wytnij okrągły otwór w wieczku papierowego kubka. Złóż torby jedną w drugą w określony sposób. Umieść rolkę toreb w kubku i wyciągaj je pojedynczo przez otwór. Nie zamykaj bagażnika bezpośrednio deskami, ulegnie uszkodzeniu. Przekrój izolację rurą na pół. Umieść ją pod klapą bagażnika, żeby nie uderzała o deski. Odetnij dwie górne części z plastikowych butelek razem z nakrętkami. Przyklej nakrętki do kosza na śmieci. Zaciśnij brzegi worka i przykręć szyjki. Teraz worek trzyma się mocno na koszu. Odetnij górną część plastikowej butelki. Przymocuj ją do dolnej części wędki, używając gorącego pistoletu, uszczelniając konstrukcję. Odkręć nakrętkę, złóż haczyki do środka i przykręć z powrotem dla wygodnego przechowywania. Odetnij uchwyt od kanistra. Przymocuj uchwyt do małej drewnianej deski śrubami. Przymocuj spinacze biurowe do boków deski. Zamocuj papier ścierny na desce i zaciśnij spinaczami biurowymi. Masz wygodne narzędzie do szlifowania. Zrób otwór w górnej części butelki i przyklej ją nakrętką do kubka z innej butelki.
Nalej wodę przez lejek, zamknij nakrętkę i przewróć. Kiedy wody w kubku jest mało, automatycznie uzupełnia się z butelki. Masz poiło dla ptaków. Kot drapie i rozdziera miękkie meble pazurami. Owiń nogę stołu skręconą liną i przyklej ją. Teraz koty będą ostrzyć pazury o linę zamiast o meble. Zrób oznaczenie markerem na kluczu i wywierć otwór. Przewlecz kółko do kluczy przez nowy otwór. Teraz ten klucz jest łatwy do znalezienia i odróżnienia od innych w pęku. Klucz jest za duży i nie pasuje do małej śruby. Umieść monetę między kluczem a śrubą. Odkręci się. Albo użyj zwykłej podkładki, to też działa w tym celu. Weź nową strzykawkę i odetnij przednią część. Zrób otwór w nakrętce dużej plastikowej butelki dla strzykawki. Włóż strzykawkę i uszczelnij gorącym klejem na zewnątrz i wewnątrz. Odetnij dno butelki nie do końca, żeby otwierało się jak pokrywa. Zrób otwory na haczyk i zapięcia z opaskami zaciskowymi. Zamontuj butelkę do góry nogami na zewnątrz i nalej wody. Masz wygodną umywalkę zewnętrzną.
Wlej Coca-Colę z pastą do zębów do butelki ze spryskiwaczem i dobrze wymieszaj. Rozpyl mieszankę na brudnym zlewie i wyczyść. Doraźny środek, gdy nie ma specjalnego cleanera pod ręką. Rozpyl WD-40 wewnątrz toalety i spuść wodę. Doraźny środek czyszczący dzięki zawartości acetonu. Załóż końcówkę spryskiwacza zamiast nakrętki na butelkę sosu sojowego. Spryskuj sosem sałatki. Wygodniej dawkować i nakładać bardziej równomiernie.